Bardzo się cieszę, że miałem okazję poznać panów Misztalów, trzypokoleniową firmę. Zostali zwycięzcami konkursu, który organizowaliśmy. No i dzięki temu mieli okazję zobaczyć naszą salę szkoleniową. Ja skupiłem się na kilku narzędziach, żeby im je dokładnie omówić. Szczególnie na uwagę zasługują narzędzia akumulatorowe, które w Festoolu działają tak jak narzędzia sieciowe, czyli silnik bezszczotkowy i akumulator. Możemy dokładnie te same parametry uzyskać, co z sieci.
No jak dzisiaj zobaczyłem te wszystkie <laughs> obrabiarki, to jest szok, coś pięknego.
Używamy Festoola od 17 lat, dlatego że ich rozwiązania wychodzą ponad oczekiwania, przekraczają oczekiwania użytkownika. Przyznam się, że dużo elementów było w Systainerach, których nie używaliśmy, bo nie wiedzieliśmy, do czego służą.
To są fantastyczne rzeczy. Do pracy nie potrzeba już przewodów, prądu, bo to jest w sumie w większości akumulatorowe narzędzia, które doskonale się sprawdzają w naszych warunkach, czyli zabieramy je na montaże.
Także bardzo gratuluję im wyboru i zwycięstwa przede wszystkim w tym konkursie. Wszystkiego dobrego.